No dobra, potem.
Owoce na ciebie czekają.
Mhm, dobra, zjem potem.
Ćwiczyć.
Mhm. Dobra, mama do mnie przyszła, XD. Więc było trochę zabawnie. A teraz lecimy z gierą, nie?
Ty co, będziesz ten usuwać, nie?
Co nie?
Będziesz.
Nie będę.
Będziesz.
Dobra, weź mnie, bracie, tutaj nie wciskaj tematu. Siema, ja jestem Reiwilo i w tym odcinku wraz z Komodą Krukiem wbijemy 27 tysięcy pucharków Brawl Stars. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem już lecimy z tematem. Może zmienię sobie postać na jakąś inną. Na Sendiarę na przykład. I rozpoczynamy gierę. Także lecimy z tematem. A, i ogółem jak coś Komodo, jeśli to oglądasz, sorry, że cię nazywam Komodą, ale jeśli teraz to oglądasz, to jakby coś, to musiałem usunąć parę tam moich tam filmów, które tam nagrywałem. Bo jeszcze ty żeś mi coś tam żeś... Tak, dobra, skupmy się może na gierce. Więc tak, search. Tutaj dobrze użyty gadżet nawet. Co my tu jeszcze mamy? Drugie miejsce pasowałoby ugrać, bo było równe 27 tysięcy. No i tak jak właśnie mówiłem, no musiałem jeszcze chwilę. No. Musiałem jeszcze chwilę. Bo musiałem właśnie to usunąć te filmy, bo by mi to się nie nagrało, więc no musiałem. I lecimy z tematem. W ogóle to mój komentarz jest taki beznadziejny, że nie wiem, jak niektórzy ludzie tego słuchają, ale no dobra, i tak większość nie słucha, tylko przewija XD. Dobra, oczywiście kampa w krzakach, najlepszy sposób na wybijanie puch, jak to kiedyś Tori opowiadał na odcinku. Oj, Dynamike. Dynamike, Dynamike, samo zło, też Tori to śpiewał. No, smuteczek. Dobra, cztery drużyny zostały, tam jest Edgar z szelką na środku. To sprawdzę krzaki. Co tu jeszcze mamy? O dobra, jest drugie miejsce. Może jeszcze tak to dam, zrobię. Dobra. My na tego Sergiusz to chyba nie ugramy. Chociaż może? A nie, no już Edgary będą podjeżdżać.
Nie no, ciężko było coś zrobić. I teraz mamy pozycję drugą. Wbite równe 27k. I przechodzimy do sklepu. Wpisujemy kod EWE, którego używam w sklepie. I otwieramy Megaboxa, w którym znajdzie się to. Czyli 450 monet bez żadnego gadżetu, bez żadnego Star Powera. I to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się i cześć!